Bardzo, bardzo fajnie. Sergiusz, no to pamiętam, naprawdę, to tak mówiłeś, jakbyś był profesjonalnie przygotowany, wiesz. Do...
Nie, nie, w ogóle nie.
No.
Ja nie wiem, skąd ja to...
Ale wiesz co, bo to chyba to miejsce, że w którym jesteśmy.
Mhm. I proszę powiedzieć, u kogo, przy czyim boku pan walczył?
Proszę, ja byłem w zgrupowaniu Szarego, Cichociemnych byłem, w Winie byłem.
Jak to się stało, że dlaczego pan szedł walczyć? Dlaczego, co pana do tego popychało?
Tak mnie matka wychowała. To była moja mama powiedziała, że najgorszą rzeczą dla każdej matki to jest, jak straci dziecko. Ale jedyne wytłumaczenie ma każda matka, jeżeli to, to dziecko straciło życie w obronie moż, mo, mo, ojczyzny.
Proszę powiedzieć, jak, jak to się stało, że pan trafił do szeregów Szarego? Jak, jak to się stało? Jak on pana przyjmował?
Jak do tego? No bo byłem spalony w Radomiu, musiałem uciekać, organizacja mnie wysłała na, żeby się ukrywać koło, koło Szydłowca. No i tam się dowiedziałem, że oddział Szarego jest i powiedziałem, ja nie będę siedział do końca wojny, ja tylko do oddziału partyzanckiego pójdę. I dowiedziałem się, że oddział tam był w okolicach i przy, przyszedłem do oddziału, znaczy ubezpieczenia przyszli, zabrali mnie do oddziału, do Szarego i do Krzyka, bo Krzyk był jego zastępcą Szarego. I powiedziałem, że ja chcę do oddziału wstąpić, że jestem spalony, jestem z Radomia. No to Szary z początku to tak się uśmiechał i mówi do Krzyka, że musimy porozmawiać z organizacją, z Armią Krajową, że jak przysyłają dzieci do oddziału, żeby przyszli walczyć, to też będą musieli pomóc nam w znalezieniu dostaw mleka i, i
Cukierni.
Śliniaki. Koledzy już wiedzą lepiej.
To ile miał pan lat, jak pan trafił do Szarego?
Do, do Szarego miałem, zdaje się, piętnaście i pół roku. To byłem w organizacji już, ale w, w Radomiu. Do szkoły technicznej chodziłem do pierwszej klasy i w fabryce broni pracowałem i tam zostałem zorganizowany do Armii Krajowej i wynosiłem broń, co normalni robotnicy nie mogli, bo ich strasznie rewidowali na wyjściu, a my, my studenci, to dzieci tak po piętnaście i pół roku, to wynosiliśmy części do wisów, do, do, które potrzebne były. I tam, tam to tak samo dla organizacji, jak potrzebne były jakieś części, to po, ci ludzie, którzy byli w organizacji, to mogli dorobić, bo tam te wszystkie maszyny były. I jak wojna z Niemcami się skończyła, to byłem w, w walce z, przeciwko ruskim, co to niby nasi przyjaciele przyszli, a nie byli lepsi od, od Niemców. Ta sama klasa, jednakowo niszczyli nas.
To jest Polska w Sojuszu Północnoatlantyckim NATO. Teraz mamy dwudziestolecie obecności Polski w NATO. Także proszę przyjąć dzisiaj na tej symbolicznej polanie Wykus ten oto skromny, ale jakże wymowny, myślę, znak. I zdrowia. Wszystkiego dobrego.
A proszę? Z, z Radomia, ze Skarżyska też tak, ale ja miałem tam, miałem rodzinę w Skarżysku.
Był w Polsce, to bym go do Wimu przyjął. No ale tak to do ambasady. Wiem, wiem, wiem.
Moja rodzina to znaczy.
Mhm. Długich lat życia panu życzę jeszcze. Bardzo dziękujemy za pana postawę w czasie wojny.
Dziękuję.
Możemy zdjęcie z panem zrobić?
Miałem wystawę w Rzeszowie.
No to na Podkarpaciu. Dokładnie tak. Kręciliśmy ostatnio film o generale Motylu.
Ja miałem dużo pistoletów. No najlepszy to był ten Bergmann, ale pistolet maszynowy, nie lekki karabin maszynowy. Pistolet to te oddziały Gestapo miały. To, To byłem, a tak, no ze szmajsera strzelałem, z ma, ma, miałem masa, bo takie, które wygodne w dywersji były, lekkie, na przykład Mac, Max, to, to francuskie pistolety maszynowe były bardzo dobre, ale kaliber był siedem przecinek sześć, ale long te po, pociski, że ma, y, ta siła przebicia była do, dosyć duża, bo to o to chodziło, tak, to Max.
O, to musiał mieć to
To, ten. No tak, no to, to moja młodość to, to spędziła się tutaj i ten nasz oddział w Kieleckim Wojewódzkim.
Prawda?